Trwa projekt Równi na rynku pracy. Grupa młodzieży rozpoczęła staże zawodowe u polickich pracodawców. Nieucząca się młodzież w wieku 18-25 lat z gminy Police została przyjęta do projektu Równi na rynku pracy. Z 15 osób 3 podjęły pracę, a pozostałe przeszły rozmowy z psychologiem, doradcą zawodowym i pośrednikiem pracy. 30 marca zakończyły się kursy zawodowe.
W tej chwili młodzież ukończyła kursy zawodowe. Kursy zawodowe w zawodzie fryzjer, stylizacja paznokci, stolarz, cieśla, fotograf.
W kwietniu młodzież rozpoczęła półroczne staże zawodowe u pracodawców. W salonie stylizacji w Policach Natalia Matyjaszczyk uczy się podstaw profesjonalnego zdobienia paznokci.
Dowiedziałam się od koleżanki, że jest taki projekt, że mam możliwość nauczenia się dużo, podniesienia kwalifikacji, no i dużo mogę się nauczyć.
Pracodawcy nie ponoszą żadnych kosztów związanych ze stażystami. Projekt ma na celu przywrócenie młodych ludzi na rynek pracy.
Dajemy pomoc dla dziewcząt, żeby mogły się wykształcić i żeby mogły pójść dalej w życie.
Stażyści odbywali również staże w piekarni, zakładzie stolarskim i fotograficznym oraz w salonie fryzjerskim.
Młodzież teraz w tych czasach powinna się rozwijać, więc daje szansę ich najlepszy rozwój, na kształcenie.
W tym salonie fryzjerskim uczy się Monika Sikorska. Tak jak inni stażyści ma otrzymywać stypendium wynoszące prawie 1000 zł.
Pomagam paniom fryzjerkom w robieniu różnych rzeczy, myję paniom włosy, no i uczę się do zawodu przede wszystkim.
Pracodawcy, którzy po zakończeniu stażu zdecydują się na zatrudnienie tych osób na umowę o pracę minimum na pół roku, otrzymają premię w wysokości 4000 zł.
Dodatkowo wyznaczony z ramienia pracodawcy opiekun stażysty będzie dodatkowo dostawał 350 zł miesięcznie z racji tego, że będzie miał dodatkowe obowiązki, sprawując opiekę nad takim stażystą.
W czasie kursu zawodowego i stażu samotne matki miały pomoc w postaci dofinansowania pobytu dzieci w żłobku lub przedszkolu.